Y, zrobię, będzie miała lepsze.
Olejcie polski, weźcie się za matmę.
Ja jestem na Matgeo, a mam więcej polskiego
Tak jakby,
O kurde,
niż Natalia na Humanie.
tak jakby Zenek,
jakie ciekawe tutaj
Tak.
idealny
Ja tak
rozwiązanie.
impostor.
w sensie, bo y, bo jakby y, ja chodziłam kiedyś ze Skarem do klasy i jego uczyła mnie moja, no, w sensie uczyła y, mnie mm, nauczycielka jego, która, w sensie no dobra, y, w sensie uczyła mnie nauczycielka, która jego teraz uczy.
Wszystko roz... Dobra, nieważne.
Ona była po prostu sztos. Ojejku.
Jakim cudem Werka nie widzi tych trupów?
Tak bardzo tęsknię za tymi czasami, gdzie ja coś umiałam z tego polskiego.
To znaczy ona jest sztos pod względem nauczania, tak to jest pizdą.
Tak.
Co, co, ty, co tu się dzieje?
Werka, co ty robiłaś w ciele?
Dziady.
Dziady. <laughs> Wiedziałam. Ej, bez kitu, Werka to jest dwieście I Q.
Ale to nie jestem ja.
No bo zobaczcie, jeśli, jeżeli zrobi ciało dziady będąc impostorem, to tak naprawdę nikt nie wie, czy to jest serio, czy nie serio. Wiecie, o co chodzi.
To może niech przestanie robić te dziady.
Tak.
Nie, bo to jest jej strategia.
Dobrze, co się, co się wydarzyło po kolei, bo...
Eee, ciało jest w nawigacji, Werka robi, odprawiała dziady.
A ja potwierdzam tak z dupy, w ogóle się wtrącę rakietę.
Eee...
Tak, ja też potwierdzam Borsuka.
Była ze mną cały czas w elektryku.
Oskar, na kogo zagłosowałeś?
Poczekajcie, kto wybiegał?
That's my secret.
Z kim ja się minęłam e, między storage a shieldsami? Bo ktoś biegł w drugą w stronę storage a shieldsów.
Nie wiem.
I nie wiem, kto to był. Czy to nie był Zenek przypadkiem?
Nie, to nie byłam ja.
Zenek? Czyżby kolejny raz?
Nie, to nie byłam ja. Ja nie byłam w ogóle w Ślicach ani w nawigacji, bo biegł byłam całkowicie na samym początku na y, lewej stronie.
Ktoś, z kimś się minęłam, tylko nie zwróciłam uwagi, kto to był.
Dobrze, mamy dwa trupy. My zna- y, kogo trupa znalazłeś w ogóle?
Eee, Luxi.
Luxi. A ktoś widział, gdzie jest Kama?
Ja go znalaz...
Hmm.
Ja go znalazłam pierwsza.
Ale, ale nie zraportowałaś, więc...
W ogóle Werka jeszcze jak się kłóci, to moje ciało ja pierwsza je znalazłam.
Ej, a ja mogę coś wam powiedzieć?
To jest...
Tak.
Tak, możesz.
No to znaczy na temat ciał.
No to jak jesteś duchem, to nie godusz na temat ciał.
Nie no, niech gada.
Właśnie.
Ja skończę.
No nie!
Nie, dobra, to nie.
No nie, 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 nie.
To nie, to
Duchy mogą gadać
Weź
nie powiem.
o rzeczach niezwiązanych z gierką, że tak powiem.
no.
E, to, Werka, ja nie wiem, jak to, że tak powiem, potraktować w tym momencie.
Ja też nie wiem, dlatego...
Jakby kiedyś jak graliśmy, też robiła dziady i była niewinna.
Dlatego niech ktoś przeprowadzi śledztwo, bo ja już mam laga przez to, że Werka robiła dziady.
Przypomnij sobie gierkę.
No ale ona teraz to może wykorzystać.
Ale
No wiem, dlatego...
Nigdy tego nie wykorzystuję, jak jestem impostorem.
dobra, po prostu skipnijmy i ja będę za nim łaziła jak taki przydupas.
Never.
To teraz tak już mówię natychmiast, żeby nie było.
Jak zginie borsuk, to znaczy, że Werka.
Dobra.
Niekoniecznie, ktoś mnie może zabić po prostu i złożyć na Werkę, więc to też jest...
Nie no.
Nie to, że podpowiadam.
Dobra.
Wcale.
Skipnę póki co.
Werka.
Werka.
Come on. Budź się. Ja wiem, że spałeś bardzo wcześnie.
O kurde. Nie wszyscy uwierzyli.
Ale ja nie powiedziałam, że to Werka, więc ja tylko powiedziałam, że to Werka...
Ten jak to się nazywa?
Ja się zapytałam Werki, co robiła przy ciele, więc...
Jak to się mówiło, ten...
No dziady.
Y, zbawieni ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Uwier... Ja uwierzyli. Kto zamknął drzwi? Dobra, idę sobie tu.
Impostor.
To na pewno nie moja mama. Moja mama nigdy nie zamyka drzwi.
Ło. <laughs> Moja to nie.
Werka, odsuń się ode mnie.
Spoko, ja tu jeszcze jestem.
A, dobra, okej.
Ochroniarz, kurwa.
Nie zabijaj elfa, bo nie będzie, nie będzie świąt.
No dzięki, no. Ale idealnie czapka ci się nałożyła.
O nie, tu...
<laughs> O nie, to jesteśmy.
Nie! Chodziło mi, że tu, że tu jest ten task.
A, a ty weszłeś do środka. Kurwa.
Tak. Chciałam się ochraniać, więc...
Ej, bo ja zgubiłam mojego przytupasa. Jeśli ja jestem jej przytupasem.
<gasps> Ojeju, co się stało? Dwa ciała naraz.
<coughs>
O Boże.
e,
Które wybrać?
czyli...
<laughs> Jedno z dwóch.
Dwa ciała znalazłeś, a gdzie?
No w elektrowni.
Do nikogo chyba to nie dziwi.
Pięć osób.
Znaczy tak. Borsuk na pewno nie jest.
Wiczka to na pewno nie jest, aczkolwiek w ostatnich sekundach, w sensie w sumie nie sekundach, przytupas mi zginął.
Nie.
Znaczy ja...
Nie, bo ja, bo ja się wróciłam, żeby zobaczyć, czy żyjesz.
Gdzieś ty była?
Ja mogę potwierdzić jedynie Wiczkę, że nie wiem, jak te ciała długo w sumie leżą w elektryku, ale ona była w nawigacji, bo my się tam, przynajmniej ona mi tam mignęła.
Nie, ja, nie, ja w ogóle nie byłam po drugiej stronie mapy, więc ja byłam...
No, ona była cały czas tam.
Ja, ja pilnowałam, żeby...
Ktoś yy, widział Werkę w adminie?
Znaczy...
W adminie jej nie widziałam.
Znaczy nie, my chyba widziałyśmy ją ostatnią w...
Aczkolwiek mogła tam być, bo mi spierdoliła, ale nie wiem, gdzie ona polazła.
No, w... E, Werka pisze, że będzie pisać, że się mama wkurzyła na nią.
Hmm.
No nie wiem.
A co jeśli Werka i Wiczkens są imposterami?
Raczej to nie jest Wiczkens, mogę ją potwierdzić.
Nie, bo ja mogłam... Nie, bo ja za, latałam za Mają, żeby zobaczyć, czy Werka jej nic nie robi, więc...
Plus robiła taski i za każdym razem jak skończyła taska, pasek się przesuwał.
W sensie mi się wydaje, że to, no jak znam Oskara, to nie może być on, bo po prostu był zbyt zdziwiony na to, że są dwa ciała.
O,
Może to być... To może być Marsu!
Nie, ja...
Nie, bo Adzik jeszcze żyje.
<laughs>
Na kogo? Werka, na kogo zagłosowałaś?
Diabli wiedzą.
Na kogo skip?
A, skipnęła.
Skip. No to...
Ale dalej są, wszyscy, wszyscy to są ten, czy kogoś wywaliliśmy?
Nie no, wszyscy
No to można
E,
są...
skipa.
nie, wszyscy to ci chyba co nie żyją.
O!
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 Tego się nie spodziewałem.
Ja też się tego nie spodziewałam. Chwila, chwila, nie było żadnego skip. To czemu Werka napisała, że skipnęła? Czemu nasz Oskar?
Pewnie, pewnie właśnie ja mi się wydaje, że to ona, że ona jest impostorem. Ale...
No też mi się wydaje, bo ona akurat w tym momencie, gdzie mnie zginęło, zniknęła mi z oczu ten. I zdążyłaby na spokojnie do elektryka dobiec, tak mi się wydaje.
Jest.
Jezu, Marsu mnie
Mówiłam, że to Marsu!
Boże, ale wy...
zabił, a Zenek na oczach Oskara zabił Olciak i jeszcze czekał tam jak ten, aż przyjdzie, nie?
Mówiłam, że to Marsu! Mówiłam, że to Marsu!
Ja nie wiem, w sensie były zgaszone światła, mógł tego nie widzieć.
Jest.
Jezu.